W dzisiejszym odcinku pokazujemy nasze ulubione kosmetyki z mo- no, znaczy moje, ale my razem mówimy.
Twoje.
Z mojej toaletki. Więc jak wiecie, moja toaletka.
Będziemy je testować?
Dobrze ją, ją pewnie.
Będziemy ją testować, te kosmetyki.
Nie.
Mm.
Nie. No to pierwsze to jest, wiecie, to jest flafa. Zosia przed chwilą jakby tym się psikała, więc teraz moja kolej. Ja się boję. Okej. To jest takie oczy. Dobra, od jeden do dziesięciu ile ja to oceniam? Ja to oceniam dziesięć na dziesięć.
Ja dziesięć. To zapach.
Ja mam ogólnie trzy rzeczy z flafa, bo jeszcze mam, jeszcze mam, czekajcie, bo jeszcze mam taki płyn do kąpania.
Mm, zapach
Zapach dziesięć, o, dziewięć na dziesięć.
dziesięć. Ja też dziewięć. Perfum.
Kolejne, czekaj.
Perfum.
Kolejne to mamy, wiecie, te gwiazdeczki na pryszcze, bo mi się skończyły.
Dobra, teraz to.
O Jezu, uważaj, Zosia. Mhm. Nie wszystkie perfumy będziemy tam psikać.
Nie, mi na bluzkę.
Tobie mogę inny. Ja sobie wziąłam ten.
dziesięć.
A Zosi mogę...
Mm.
No, Zosia chce Pushina, ale mam jeszcze takie. Pushin ogólnie wam powiem.
Piękność. Daj, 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 daj.
To jest Zosi ulubiony, a to jest mój ulubiony. A Pushin to jest Zosi, bo niby pachnie jakąś orężadą.
Mm. Dawaj, dawaj.
Jeszcze tu możesz.
Piękny zapach.
Z drugiej strony.
Orężada, nie?
No. Taka, no, taka. Trochę orężada.
Pusinowa orężatka. <laughs>
Sorki, że tak długo nie było odcinków, ale no, byłam też chora.
O, no.
I Zosia też przez długi czas byliśmy chore. Więc dobra.
I no, no i no, to, to.
Czekajcie, bo musimy poszukać.
Hmm.
Y, mogę wam pokazać, bo w niej nie masz takiego syfu.
O, to.
Czekajcie, bo <laughs> włączyłam.
To będzie, to daje dziesięć na dziesięć.
O, to jest też moje ulubione. To jest z, od Hi Honey Agency. O Jezu. Pokażę z wierzchu, bo tam jest taki syf w tym.
Teraz szczotkę. To jest moja. Moja. Ta.
Six, seven.
<laughs>
Dobra, jeszcze moją ulubioną jest ten róż. To jest taki róż tu, ale on jest taki... Możesz przestać, bo wylecisz z tego kanału. To on jest taki jakby... No taki lejąc się.
Dobra, posprzątaj to.
Jeszcze moją ulubioną rzeczą są
Ej, posprzątasz to?
moje maseczki wszystkie.
Ej, a weź, no, to posprzątaj.
Sprzątaj to.
A to moje. Papa.
No. Chodź. Da, jeszcze to, to wiecie, się tu robi takie kreski tym.
Borba.
Tylko średni...
A boruba.
Możesz iść stąd. Dobra. Y, średni kolor, ale no innego nie było.
Daj trochę.
No to weź. Już tam iść. I jeszcze ta paletka. To naprawdę będzie teraz jadła, ale okej, nie wnikajmy. Jeszcze lubię ten róż, ale on jest taki, wiecie, pędzelkiem go tutaj tak. I jeszcze te mydełko. Teraz ty dawaj swoje, Zosia, ulubione.
Ja mam.
Nie masz?
Ja mam.
Jeszcze moim to. Ta pomadka.
Mm.
I, i ten do demakijażu. On jest mega fajny. Polecam go z jaj.
Czekoladka.
A które rzeczy bym najbardziej poleciła? No to najbardziej bym poleciła to z Fluffa.
Mm.
Ten krem do rąk.
I pusinka.
Do, dobra, Puszyna też. Też z Fluffa. Ten perfum bym poleciła. Te gwiazdki tak średnio.
Nie. Nie, nie, to to, ten perfum.
Dobra, tamten też. Poleciłabym jeszcze ten właśnie. On jest z jaj. I poleciłabym jeszcze...
Mm.
Chyba to wszystko. O, krem do...
To jest moje. To twoje.
Nie wiem, dobra. No i to bym poleciła też, ale chyba już tego nigdzie nie ma, bo czekolada jej się wyla. Tutaj mamy też świeczuszkę, a tutaj właśnie zrobiłam sobie na tym. Miałam tu kiedyś ozdoby świąteczne, ale już święta, no wiecie.
Papa.
I tu mamy z Fluffa i świeczkę i gwiazdkę. Aha, jeszcze przecież maczka.
Mhm. Mm. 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 Ja to pokażę.
O, te...
Ja.
Jeszcze to. O Jezu, Zosia! Tutaj mamy różne kolorki. No nie pokazuj wszystkich kolorków, tylko po prostu tak.
Tego. Ten.
O. No, nie zepsuła. W kolejnym odcinku będzie też mega ciekawy, oczywiście też z Zosią. O Jezu, coś tu się zepsuło. Czy to ty, Zosia, zepsuła?
No, nie.
Wierzycie jej? Bo ja nie. Myślę, że też jej nie wierzycie. No, odkręciłaś to.
Nie.
Sorki za nią, jej czasami. Dobra. O Jezu, gdzie ja to dałam?
Pan. Mm.
Dobra, no dzisiaj to chyba już tyle. A jeszcze te dwie klamry są moimi ulubionymi.
Ten jest ładniejszy.
Ten? Naprawdę? To by się bardziej...
Nie lubię tak różowego. Wiecie, tak.
Ja też zbytnio różowego nie lubię, ale na przykład z tych dwóch rzeczy podoba mi się bardziej ten. Który róg ładniejszy, ocencie sami. Ten czy ten? Mi się bardziej podoba ten. Jest taki wakacyjny, ale ten też jest... Au! Au! O, jest super. W dzisiejszym odcinku to chyba tyle.
Tak, tyle.
A jeszcze polecam to. Dwoma perfumami, mgiełką i perfumą się popsikałam. Bye! Jeżeli chcecie więcej odcinków takich, w którym pokazuję ym, kosmetyki i tak dalej, to piszcie w komentarzach.
Bye.
Bye!